Cześć moi drodzy, dziś o tym, jak odróżnić głos z prawdziwej intuicji, tego wewnętrznego przekazu, od głosu, który pochodzi z naszego umysłu, jest wynikiem intelektualnych rozważań, gonitwy myśli i głosu ego. Jeżeli nie mamy wytrenowanego kontaktu ze sobą i nie wiemy, jak nasza intuicja działa, ponieważ nie byliśmy tego nauczeni i nie umiemy się z sobą kontaktować, to te przekazy intuicyjne mogą być bagatelizowane, ponieważ one objawiają się poprzez ciało i poprzez takie delikatne przebłyski myśli czy wewnętrznego głosu. I one często są bardzo ciche. One tak naprawdę pojawiają się na końcu tej gonitwy myśli, w momencie, gdy umysł jest zrelaksowany, wyluzowany i wtedy pojawiają się owe takie właśnie drgnienia, przebłyski. Ten głos jest cichy, ale jest miarowy, on się powtarza. Tak naprawdę prawdziwa intuicja wypływa ze spokojnego umysłu, zrelaksowanego umysłu. Jeżeli jest to coś ważnego, to te przebłyski i te przekazy, one się miarowo powtarzają. To bardzo ważne. Jak wiedzieć, czy to jest to? Jeżeli nie byliśmy trenowani w kontakcie ze sobą i w kontakcie z intuicją, bo często wychowani byliśmy w sytuacjach, kiedy w ogóle raczej kazano nam się słuchać kogoś niż siebie, to może być na początku trudno, żeby wychwycić ten delikatny głos, ten miarowy, delikatny głos, ale przynajmniej wiemy, że on się pojawia w momencie spokoju umysłu. Oczywiście poprawia go medytacja czy inne techniki, które mają na celu wyciszenie umysłu. Jak tą intuicję wzmocnić? Przede wszystkim trzeba, to już dzisiaj nie będę długo o tym mówić, ale przede wszystkim ćwiczyć ją, karmić. Intuicję trzeba karmić. A co to znaczy karmić? To znaczy trzeba ją poznać, trzeba jej po prostu słuchać. Najpierw metodą prób i błędów. Czyli nawet jeżeli podejmiemy jakąś decyzję, ona będzie błędna, to przynajmniej będziemy wiedzieć, jakie przesłanki nas do tego prowadziły. Czy to będzie z umysłu, czy to będzie z ciała i to będzie z intuicji. Przede wszystkim nie dawać energii wszelkiego rodzaju mentorom i nie pytać się wszystkiego o radę. Nie obarczać zewnętrznych okoliczności osób odpowiedzialnym za nasze decyzje. Nie pytać się, nie radzić, po prostu ćwiczyć. Niech to będzie taki poligon naszej samodzielności w myśleniu, podejmowaniu decyzji i obserwowaniu, co jest intuicją, co nie. Pamiętajmy, że intuicja objawia się poprzez ciało, poprzez sygnały z ciała, poprzez rodzaj może być wewnętrznego głosu, czy takiego delikatnego przebłysku w postaci obrazu. Może się przejawiać w snach, a A jeżeli się karmi tą intuicję i jest się w jakimś takim mocniejszym kontakcie ze sobą, to muszę Wam powiedzieć, że ten przekaz potrafi być bardzo mocny i bardzo namacalny, już nie wtedy taki cichy. Ale to tylko wtedy, kiedy mamy rzeczywiście kontakt ze sobą i wtedy ta intuicja już jest nakarmiona, jest uznana, w związku z powyższym ona też się przejawia w troszeczkę inny sposób. Zwróćcie na to też uwagę, zadbajcie o ten obszar metodą prób i błędów. Wydaje mi się, że nie ma nic lepszego, jak bycie w zgodzie z własnym takim GPS-em, którym właśnie jest intuicja. Te wewnętrzne przewodzenie, zarówno w życiu prywatnym, jak i w biznesie, jest to niezwykle przydatne. Ćwiczcie, ćwiczcie, słuchajcie ten wewnętrzny głos, słuchajcie sygnałów z ciała i bądźcie uważni na to. Zwróćcie uwagę na to, jak w przeszłości też reagowaliście, jakie były przesłanki, jakie decyzje i jak wyglądało wasze życie po podjęciu decyzji z poziomu umysłu i z poziomu intuicji. Prześledźcie ten proces, nakłaniam do uważności i do kontaktu z sobą, do pochylenia się nad tym, co jest naszą taką wewnętrznym bogactwem, taką mądrością. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, do następnego razu.